Siemano ziomeczki, z tej strony Antolin i em, jestem tutaj, siedzę sobie tutaj z Jeffin dwanaście
Dzień dobry.
<laughs> i z Sebelkiem, nie?
Elo, elo.
No i e, widzieliśmy, widziałem twój film, jajo, jest skierowane do ciebie. Słuchaj stary, no dobra, przepraszam, przepraszanie przepraszaniem, ale jakby założę się, że to, że przeprosiłeś, nie znaczy, że nie będziesz tak robił, nie? Bo jakby je- jest nas dziesięciu przeciwko tobie. Jestem ja, mam cię na hita, polski typek, ym, no. I gościu Fortnite. I ogólnie różni ludzie, wiesz, więc...
I ja.
No i Jeffy, no i Sebelek.
No tak. I powiem ci, nie będziemy cię lubić.
No i stary. Stary, nie prze... no ja ci jakby nie wybaczę, no stary, no. Gdybyś nie nagrywał filmiku, gdzie mnie wyzywasz od gówna i od debila, to nie byłoby sprawy. Dobra, okej, po prostu bym nagrał jajo F musi przestać tak robić i na tym by za zaprzestał, ale ty postanowiłeś ciągnąć to dalej. Nie uważam to za sensowne, więc musisz zrobić coś więcej, żeby udowodnić, bo ty i tak usuwasz wszystkie filmy później, jak nagrywasz nowy. Typie, weź ty się nad tym zastanów, co? Bo serio, to jest głupota, co ty robisz w tej chwili.
I nie podawaj głupich argumentów.
Właśnie, i nie wyzywaj w komentarzach od dzieciaka, bo prawdopodobnie założę się, że masz osiem lat i jakby ym, twoje topowe wymówki to, że jestem dzieciakiem, serio, stary.
Ale subskrybuj nas.
No subskrybuj na, nasze wszystkie kanały. <laughs> X D, dobra, e, no tyle z mojej strony, siema.